Cześć, tutaj Bartek Klik znowu reaguje na, my na telewizja filmowa. Zaczynamy.
It's all right, kid.
Oh.
I'll take it from here.
Okay. Knock yourself out.
Why are you saying it like that?
Czy zauważyliście tutaj coś ciekawego? Vulture strzela ogniem w Spidermana dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć i bez problemu trafia go w plecy. Jest to podane w formie żartu, ale twórcy tą sceną chcieli przekazać nam bardzo ważną rzecz. Mianowicie, Miguel O'Hara, A K A Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, nie posiada pajęczego zmysłu. Każdy inny człowiek pająk wyczułby, że leci w jego stronę kula ognia. Przeanalizowałem resztę jego zachowań i walk w filmie i w żadnym momencie nie używa Spider-Sensu. W Miguelu wszystko jest inne. Jego kostium to elektryczna zbroja, a do bujania się nie używa sieci, a specjalne wiązki laserów. Cofnijmy się do początku filmu.
Let's do things differently this time. Like, so differently.
Ten zaczyna się od monologu Gwen, która podsumowuje wydarzenia z poprzedniej części, ale jeśli spowolnimy sobie materiał, zauważymy na ekranie wiele scen z przyszłości. Widzimy Milesa rozmawiającego z O'Harą, o tutaj jest wizja Spota z kapitanem policji, jest moment patrzenia na miasto i kilka innych. Jeśli dodamy do tego słowa Gwandy,
I didn't want to hurt him, but I did.
możemy dojść do wniosku, że jest on wypowiadany już po zakończeniu Across the Spider-Verse. Zespół, do którego należy Gwen, nosi nazwę The Mary Janes. Pojawiał się on w komiksach i został założony właśnie przez M J, która następnie zaprosiła do niego swoje przyjaciółki, w tym Gwen. Wychodzi więc na to, że ta ruda dziewczyna to nie kto inny jak M J z Ziemi sześćdziesiąt pięć B. Zdenerwowana Stacy wychodzi do pociągu. Zauważcie, że w szybie za bohaterką pojawia się odbicie Milesa. W pierwszej części w podobny sposób w pociągu pojawiał się Stan Lee i to kilka razy. W aparacie Petera prócz zdjęć Spider-Woman zauważyć możemy zdjęcia Gwen bez stroju, ale również gołębie. Dostajemy pięknie zanimowany timelapse. Przeglądałem go klatka po klatce i znalazłem kilka ciekawych szczegółów. Koszulka, jaką Peter ma na sobie na tym ujęciu, to taka sama, jaką nosił Parker w animacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Na kolejnym widzimy scenę z piętnastych urodzin Gwen. Jest to też jedyna klatka w tej sekwencji, w której postacie zmieniają pozycję. Dalej mamy Halloween. Nie byłoby w tym nic ciekawego, gdyby nie strój Petera, który przebrał się za dinozaura, czyli za jaszczura. Jest to zapowiedź tego, co stanie się z nim w przyszłości. Swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale już w pierwszej części twórcy pokazali nam, że ten Peter zmienił się w jaszczura. W tej scenie widzieliśmy na jego ciele łuski charakterystyczne dla gadów. Za to kapitan Stacy przebrał się za szeryfa. Parker decyduje się zażyć jaszczurzy potion po incydencie z niejakim Nedem. W tym uniwersum to nie Flash Thompson znęca się nad Peterem, a Ned właśnie. Zauważcie, że to właśnie jego na cel obiera sobie Lizard w pierwszej kolejności. Co jednak najciekawsze, Ned wraca jeszcze w jednej scenie, o której z jakiegoś powodu nikt nie mówi, a wydaje mi się to niezwykle istotne dla Beyond the Spider-Verse, czyli trzeciej części trylogii. Powiem o tym nieco później. Wsłuchajcie się w to, co leci w tle.
Touch him again, Ned.
Gwen, it's okay.
Jest to piosenka Self Love od Coi Leray i Metro Boomin, stworzona specjalnie do tego filmu. Słowa w niej nie są przypadkowe i idealnie pasują do tego, co właśnie czuje Gwen. Coi Leray opisuje bohaterkę piosenki jako osobę, która pochodzi z małego miasteczka i postanawia opuścić je, aby odkryć coś większego.
Zrobiłam.
Przyjeżdża do miasta pełna marzeń i oczekiwań, jednak w wyniku różnych trudności i rozczarowań odczuwa ból i jest w rozterce. Zobaczcie, Nowy Jork jest małym miastem w skali wszystkich wszechświatów. Gwen ucieka ze swojego świata, by odkryć coś większego, ale ciągle ją coś trapi, czy to przeszłość, czy przyszłość. Świetna analogia. Dochodzi do balu, na którym ma miejsce pojedynek Spider-Gwen z Lizardem. Ten szybko przegrywa, a kiedy Gwen orientuje się, że walczyła ze swoim przyjacielem, od razu łapie go na ręce. Spójrzcie o tutaj.
Pete znał jej tożsamość i ostatkiem sił próbował ściągnąć jej maskę. Chciał po raz ostatni zobaczyć twarz swojej przyjaciółki. Posłuchajcie, że w tle słychać głos Jamesona. Na podstawie tej sceny chciałbym zwrócić uwagę na wyśmienity styl artystyczny użyty do stworzenia ziemi Gwen. Zauważcie, że cały wykonany jest za pomocą farb oleistych, jednak najważniejsze są w nim emocje, obrazowane poprzez kolory. Główne dwie, którymi cechuje się ten świat, to depresja oraz troska slash miłość. Negatywne emocje przyjmują tutaj kolory niebieskie, a pozytywne kolory ciepłe, głównie czerwony. Scena rozmowy ojca z córką to idealne przeniesienie tego zabiegu na ekran. Na początku pokój Gwen emanuje złymi emocjami, jest niebiesko, pojawia się nutka czerwonego od ojca, który troszczy się o swoje dziecko. Od razu po przytuleniu ciepłe kolory zalewają zimny pokój. Zobaczcie też na to ujęcie. Zła Gwen wychodząca z próby jest pomalowana na zimne barwy, kiedy reszta dziewczyn troszczących się o nią jest na ciepło. Jednak to ujęcie to już arcydzieło. Gwen ujawnia swoją tożsamość kapitanowi, ten staje przed wyborem, czy aresztować własną córkę. Połowa ojca jest pomalowana kolorem czerwonym, takim jak Gwen, druga zaś kolorem niebieskim. Jeśli postawimy linię tutaj, zobaczymy, że ciepłe barwy mają przewagę nad zimnymi. Oznacza to, że serce kapitana Stacy'ego wie, że nie powinien jej aresztować, a jego decyzję dyktuje głowa, nie serce. Dobrze zdaje sobie sprawę, że podejmuje złą decyzję. Pod koniec filmu widzimy go żałującego swoich wyborów. W pokoju Gwen znajduje się plakat z napisem Need More Punk. Na polskie potrzebujemy więcej punków. Jest to pierwsza zapowiedź Hobiego, zwanego inaczej Spider-Punkiem właśnie. Nad drzwiami widnieje również flaga transgender z dopiskiem Protect Trans Kids.
Uuu.
W sieci ludzie spekulowali, kogo flaga może dotyczyć i wyciągali bardzo pochopne wnioski dotyczące Gwen. Jednak po głębszej analizie wydaje mi się, że dziewczyna mocno zaangażowała się w pomoc osobom transpłciowym ze względu na Petera. To on nie czuł się dobrze w swoim ciele i chciał coś zmienić, co jest świetną analogią. Na starej koszulce kapitana Stacy'ego jest napisane Visions Gymnastic Academy. Najprawdopodobniej zabiera małą Gwen na gimnastykę. Zdjęcie z Milesem znajdujące się w bębnie zostało zrobione w busie z pierwszej części, a w tle widać nawet nogę śpiącego B. Parkera. Ma miejsce atak Vulture'a na Muzeum Sztuki. Policja zjeżdża się na miejsce zdarzenia, a ta policjantka nazywa się Yuri. Pojawiła się w komiksach, a nawet w grze Marvel Spider-Man z dwa tysiące osiemnastego roku. Dokładnie nazywa się Yuri Watanabe i w pewnym momencie historii staje się antybohaterką nazywaną Wraith. Zauważcie, że Gwen w dokładnie taki sam sposób jak Miles zmienia swój głos, mówiąc do taty.
How's the manhunt for me going?
Do you wanna talk about it?
W tym miejscu chciałbym podziękować sponsorowi dzisiejszego odcinka, czyli twórcom gry Enlisted. Enlisted to darmowa gra F P S, która zgrabnie łączy małym możemy za kampanię Berlina gry. Do jak i staty, przygotujcie się jednak zimno na P C-tach, macie pakiet Leonardo wprowadza atak do... Jest on szkicem, pojawia się sęp, wyrwany się z linku w opisie, otrzymacie pakiet bonusowy. Wracamy do materiału. Na ekranie pojawia się sęp, wyrwany żywcem z renesansowych szkiców Leonardo da Vinciego. Jest on szkicem, dlatego posiada wiele linii wychodzących za jego ciało, a kiedy wyprowadza atak, dookoła pojawiają się notatki da Vinciego. Najlepiej widać to w momencie, kiedy odbudowuje sobie skrzydło. Spójrzcie jednak na jego kuszę. Mogliście to przegapić, ale ma ona nieco inny odcień niż on sam. A to dlatego, że twórcy pomyśleli nawet o starzeniu się papieru. Kusza, jako że jest to jego projekt, jest od niego młodsza, a papier, na którym została narysowana, nie uległ jeszcze wyblaknięciu.
Wow. Na retrospekcji ze świata szkiców Da Vinciego widzimy, jak Vulture projektuje bombę, której chwilę później używa w walce ze Spider-Manami. Pojedynek odbywa się w Muzeum Sztuki Jeffa Koonsa, amerykańskiego artysty specjalizującego się w specyficznym, modernistycznych rzeźbach i malunkach. Do akcji wkracza Miguel, który ratuje Gwen z opresji. Zwróćcie uwagę na model postaci. W scenie po napisach Spider-Verse był on o wiele szczuplejszy. Wtedy dopiero odkrył podróżowanie międzywymiarowe i jak widać od tego czasu mocno przypakował. Bezpośrednie porównanie modeli świetnie to ukazuje. Spójrzcie tutaj oraz tutaj.
Mocno przypadkowo.
Znajdują się tam linie szkicu, które powinny zostać wymazane przez twórców. Takie kreski robi się, żeby lepiej narysować posturę, ale animatorzy postanowili uczynić z tego znak rozpoznawczy świata O'Hary. Zwróćcie uwagę, że bransoletka do podróży wymiarowej również posiada kreski wychodzące za jej pole, a została stworzona w uniwersum dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Kiedy ten się przedstawia, na ekranie pojawia się jego komiks, a za nim widzimy te z pierwszej części. Jest Gwen, Noir, Porker i tak dalej. Zauważcie, że kiedy Sam, Gwen i Miguel lecą przez gruz i skały, Vulture zakłada sobie hełm, żeby nie dostać w głowę. Mądrze. Brak Spider-Sensu u O'Hary znowu wychodzi na jaw, kiedy nie omija nadlatującego kamienia. Gwen jakoś sobie daje radę. Posłuchajcie, co on tutaj mówi.
Don't even get me started on Doctor Strange and the little nerd back on Earth nineteen ninety-nine ninety-nine.
Oczywiście odwołuje się on do No Way Home, w którym to Strange i Peter naruszyli strukturę multiwersalną. Świat M C U długo określany był właśnie jeden dziewięć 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 dziewięć. Miguel rozprawia się z Sempem. Zobaczcie tutaj. Pojawia się napis Notte Notte, który po przetłumaczeniu na polski daje dobranoc. Muzyka w tym filmie to arcydzieło, jednak wsłuchajcie się uważnie teraz. Spider-Gwen, jak i Miguel mają swoje własne ścieżki przewodnie. Tak brzmi Gwen, a tak brzmi Miguela. W scenie, w której współpracują, żeby zatrzymać helikopter, ich motywy przewodnie łączą się ze sobą, tworząc zupełnie nowy utwór. Co za genialny zabieg. A te słowa pojawiły się również w jedynce, a wypowiada je nie kto inny jak Post Malone.
Yeah, I think it's a Banksy. Yeah, I think it's a Banksy.
Ma miejsce konfrontacja Gwen z ojcem. Mogliście to przegapić, ale farby oleiste utworzyły za dziewczyną oczy Spider-Woman. Kapitan podejmuje decyzję o aresztowaniu córki, jednak z opresji ratuje ją znowu Miguel. Zaprasza ją do drużyny i cała ekipa wchodzi do portalu. Zanim przeniesiemy się do ziemi Milesa, chciałem powiedzieć, że analizę Across the Spider-Verse postanowiłem podzielić na dwie części, a wy teraz oglądacie pierwszą z nich. Druga pojawi się już niedługo, więc subskrybujcie, aby jej nie przegapić. Idziemy dalej.
Poczekamy, widzowie.
Stop! Od tutaj widzimy graffiti poświęcone Steve'owi Sweetpantsowi, fotografowi ulicznemu wywodzącemu się z Brooklynu.
Jak oglądacie, to na pewno już jest, ale nie wiem.
Współpracuje on z Sony, co można zauważyć na jego socjalach, a zamieszczenie jego imienia w filmie, dodatkowo na ujęciu ulicy, pasuje idealnie. Spot próbuje okraść bankomat. Zauważcie, że na dolarach nie ma wizerunku Abrahama Lincolna. Animatorzy podmienili go na Alana Hawkinsa, jednego z twórców filmu.
Hehe.
Dochodzi do małej przepychanki z kasjerem, zwolnimy sobie tę scenę. Zwróćcie uwagę na to, co się dzieje w tle. Sklepikarz uderza baseballem w napoje, które następnie zaczynają się wylewać. Kasjer nie może przejść, więc wybiera drogę dookoła. Uwielbiam takie szczegóły. Kanapeczka, którą Miles tutaj zajada, to chicharron i jak widać w tle kosztuje minimum trzy dolary. Zeszyt Moralesa to kopalnia odwołań. O, tutaj widzimy rysunek wujka Aarona z dopiskiem hej, co nawiązuje do tej sceny.
Po lewej jest napisane What's my story? To pytanie jest głównym wątkiem Milesa w tym filmie. Przez całą opowieść zmaga się z przyszłością i tym, co powinien zrobić. Co więcej, z każdej strony pojawia się ktoś, kto mówi mu, jak ma żyć. Jeśli przewiniemy sobie do końca filmu, usłyszymy, że Miles już wie, co jest jego historią.
Everyone keeps telling me how my story is supposed to go. Nah, I'ma do my own thing.
I słowa, które wypowiada do Miguela, są odpowiedzią na pytanie w zeszycie. W prawym górnym rogu namalowane jest graffiti, które w pierwszej części wykonali z wujkiem. Rysunek musi być stary, bo teraz Miłosz domalował tam kilka nowych przyjaciół. Na kolejnej stronie zauważymy szkic dziewczyny z dopiskiem Scribe. Postać o takim pseudonimie istnieje w Marvelu i nazywa się dokładnie Jane Hampshire. Co więcej, jest ona mutantem. Czyżby ci istnieli w świecie Milesa? No wątpię, to raczej takie skromne odwołanie do komiksów. Patrzcie o tutaj. Jest to wzór chemiczny na pajęczynę, a pod nim podpis, czy wystarczająco lepkie. Spidey przez ostatni rok zmierzył się z Leapfrogiem, a co ciekawsze, z Kravenem Łowcą. Mamy szybki montaż z użyciem jump cutów. Zwróćcie uwagę na tło i na to, że po każdym cięciu ludzi jest coraz więcej. Miles mówi nam, jak zaprojektował swój nowy strój. Przy niebiesko-żółtym kostiumie jest <laughs> dopisek, że połączenie tych kolorów może być zbyt potężne. Wśród projektów pojawia się również taki z peleryną. Jest to odwołanie do Spider-Man Uniwersum, w którym Morales bardzo chciał mieć pelerynę. Idąc dalej, widzimy, jak Spider-Man prowadzi teleturniej Jeopardy. Spójrzcie, że wszystkie kategorie dotyczą arachnoidów, czyli pająków. Spidey zdecydował się również promować puder dla niemowląt, używając hasła z wielkim pudrem wiąże się wielka odpowiedzialność. Za ten występek musiał przepraszać na YouTubie. Zatrzymajmy. Coś tutaj się nie zgadza. dziesięć milionów wyświetleń i aż sześćdziesiąt dziewięć milionów łapek w dół. Na ziemi nawet nie ma tyle osób. Niżej przeczytamy śmieszny komentarz od Spider-Man fana siedem cztery trzy dziewięć dwa jeden. Stary Spider-Man nie potrzebował pudru dla bobasów. Kiedy Spidey walczy ze Spotem, rodzice rozmawiają o jego przyszłości z konsultantką. Miles miał się pojawić na tym spotkaniu, więc Jefferson wysyła do niego wiadomość. To tak średnio mu wychodzi, bo musi poprawiać się trzy razy. Najpierw napisał imporkage, potem important, a dopiero za trzecim razem udało mu się napisać important. Świetnie. Przeanalizowałem walkę Milesa ze Spotem w zwolnionym tempie i patrzcie. Spidey tylko na początku używa pajęczyny do walki ze Spotem. Zobaczył po prostu, że to na niego nie działa i przestał jej używać, bo sam mógł sobie tym zrobić krzywdę. O, w tym miejscu łapie się na jego dziurę i uderza sam siebie. Miles w tym momencie zajarzył, jak wykorzystać moce Spota przeciwko niemu. Obraca więc rękę i nim rzuca. Używa bardzo podobnego triku, żeby znokautować Spota. Uwielbiam, jak choreografia pojedynku jest przemyślana i nie jest tylko sieczką C G I, jak obecnie ma miejsce w M C U. Panowie teleportują się do budynku Foam Party. Widzieliśmy go już w pierwszej części.
See that one? What's that one called?
Foam party.
Foam party? Mm-hmm. <laughs> Come on.
W momencie jak Spidey głaska Spota, pojawia się napis dobra krowa, no bo wiecie, wygląda on jak krowa. Miłosz udaje się do swojego pokoju. Zauważcie, że nauczony błędami z jedynki przepuszcza nadlatujące gołębie. W pokoju chłopaków widzimy plakat Sona, piłkarza Tottenhamu, czyli ulubionego klubu Toma Hollanda, który wciela się w Spidermana w M C U. Zauważcie, że Genki gra sobie teraz w produkcję z dwa tysiące osiemnastego roku i nie, nie jest to druga część Marvel Spider-Man, jak niektórzy sądzą, jest to jedynka. Na plecaku Miłosza widzimy naklejkę Black Lives Matter. Chciałbym zwrócić tutaj uwagę na ciekawy szczegół, mianowicie Morales prosi Genkiego, żeby ten zadzwonił na policję i poinformował ich o złapanym Spocie. Ten tego nie robi, bo nie chce być tym ziomkiem zza komputera.
In the chair.
Jeśli tak sobie pomyślimy, to właśnie ta decyzja rozpoczęła domino wydarzeń. Spot przez to ucieka, uruchamia akcelerator w Mumbatanie i staje się potężny. Miles idzie do siedziby Spider-Manów i tak dalej, i tak dalej. Kumacie. A wystarczyłby tylko jeden telefon Gengiego i to wszystko nie miałoby miejsca. Babka w okularach ma kalendarz z psem w okularach. To raczej nic nie znaczy, ale chciałem to po prostu powiedzieć. Znaczenie ma jednak co innego. Kiedy Miles wchodzi do pokoju, zabawka opierająca się na równowadze rozpowiedzieć.
Czekajcie, widzowie.
Znaczenie w okularach ma kalendarz z psem w okularach. To raczej nic nie znaczy, ale chciałem to po prostu powiedzieć.
Pararara. Jeszcze tutaj wystarczyłby. Ej, to wygląda jak papieros. Pararara. You go.
Znaczenie ma jednak co innego. Kiedy Miles wchodzi do pokoju, zabawka opierająca się na równowadze rozwala się. Jeff próbuje ją naprawić, jednak na marne. Jest to prosta analogia do życia głównego bohatera. Ma on problem ze zrównoważeniem życia jako Spider-Man z tym normalnym. Pstryknięciu Rio towarzyszy rysunek flagi Porto Rico, miejsca, z którego ona pochodzi. Wracamy do walki ze Spotem. Kiedy ci lecą przez portale, w pewnym momencie widać tego dziwnego dzieciaka, który w pierwszej części wpatrywał się niepokojąco w głównego bohatera. I co najciekawsze, pojawia się on jeszcze chwilę później. Podczas walki bohaterowie trafiają do pozostałości po Alchemaxie. Jeff ma swój skok wiary, jednak wybiera schody. Scena ta, jak i sposób montażu odwołuje się do pierwszej części, w której Miles również zdecydował się na schody zamiast skoku wiary. Złodupiec rzuca w Milesa portalami. Zwolnimy sobie. Czy ten ruch wam się z czymś nie kojarzy? Jest to odwzorowanie sceny ze Spidermana jeden od Sama Raimiego i pojedynku Tobeya Maguire'a z Zielonym Goblinem. Spot tworzy retrospekcję, pokazując nam, kim jest i jak sprowadził Pająka czterdzieści dwa do naszego uniwersum.
Ciebie też.
Jeśli zatrzymamy w tym miejscu, zauważymy, że w tle siedzi nie kto inny jak Miles Morales z Ziemi czterdzieści dwa.
<laughs> Eee, chyba nie.
To właśnie jego, a nie Petera Parkera, miał ugryźć pająk.
Nie wiem.
Mówiłem wam na początku odcinka, żebyście zapamiętali Neda znęcającego się nad Peterem ze świata Gwen.
Ale nie zabiję.
Spójrzcie, kto siedzi zaraz obok Miłosza z dreadami. Ned Leeds. Ma on nawet tę samą fryzurę. Twórcy specjalnie narysowali go dokładnie. Inne postacie, te mniej znaczące, są ledwo naszkicowane. Pozwala mi to myśleć, że w Beyond the Spider-Verse odgrywać będzie ważną rolę i może nawet będzie najlepszym przyjacielem prowlerowego Moralesa.
<laughs> Jezus.
Pająk czterdzieści dwa jakimś cudem uciekł z laboratorium. Zwróćcie uwagę, że udało mu się to przez glitchowanie. Jak widać, naukowcy nie przewidzieli, że jeśli jakiś przedmiot nie należy do danego świata, będzie się zacinał i przenikał przez struktury. Spot wkopał się sam w siebie i teraz może podróżować między światami. Tak też przez chwilę pojawia się na ziemi z filmów Venom, a gumy, które stamtąd zabiera, nazywają się Venom Mint. Wpada również do świata stworzonego z klocków Lego, nosi on numer jeden trzy jeden dwa dwa i nie jest to przypadkowy numer. Wszystkie gry Lego skupiające się na bohaterach Marvela rozgrywają się właśnie na Ziemi trzynaście sto dwadzieścia dwa. Jeden z klocków czyta gazetę zatytułowaną The Lego News, a na ścianie wisi wydanie wiadomości, które mówi nam, że po mieście grasuje doktor Octopus. W tej sekwencji najciekawsze jest jednak to, że całość została wykonana przez czternastoletniego Prestona Mutangę. Zespół filmowy skontaktował się z nastolatkiem po tym, jak odtworzył w klockowym stylu trailer do Across the Spider-Verse. Spot mówi takie słowa.
The power of the multiverse in the palm of my hand.
Odwołuje się tym do słów Doc Ocka ze Spider-Mana dwa.
The power of the sun in the palm of my hand.
Moralesowie wydają imprezę z okazji awansu Jeffa na kapitana. Miles ma zadanie przynieść tort, jednak z kilku powodów spóźnia się. Kiedy już wchodzi do bloku, ma miejsce ta zajebista scena.
Zatrzymajmy w tym miejscu. Widzicie coś znajomego? Na koszulce Milesa jest napisany numer czterdzieści dwa. Ten ma ogrom znaczeń. Pojawiał się wielokrotnie w pierwszej części, a pająk, który ugryzł młodego, pochodził z ziemi o numerze czterdzieści dwa. Liczba jest również odwołaniem do Jackiego Robinsona, legendy baseballu. W tym momencie kłótni z rodzicami jakaś babka podwija Milesowi bluzkę, a ten pod nią ma założony strój pajęczaka.
Legendy być.
Zastanawiałem się, jakim cudem rodzice tego nie zauważyli. I zobaczcie, że akurat w tym miejscu patrzyli sobie w oczy. Co więcej, z kostiumem dzieje się coś dziwnego. Na tych ujęciach widać go wystającego zza koszuli dosyć wyraźnie. Zaraz po cięciu strój znika całkowicie. Rio w ironiczny sposób komentuje zachowanie syna.
We got a funny son.
Zauważcie, że żartobliwe usposobienie Milesa skomentowała również pani odpowiedzialna za studia.
Just in comedy.
Rio była wtedy w pomieszczeniu i widocznie podsłuchała ripostę. Miles dostaje szlaban, a w tle zaczyna lecieć piosenka Hummingbird. Po raz kolejny chciałbym zwrócić uwagę na jej słowa i znaczenie. Utwór opowiada o relacji między artystą a kimś, kto odgrywa ważną rolę w jego życiu. Następnie James Blake, śpiewający w refrenie, porównuje swoją relację do kolibrów i piosenki letniej. Zastanawia się, czy ta osoba przywróciła światło i radość do jego życia. Mówi o osobie, z którą może uciec od codzienności. Pochwala ją, mówiąc, że może być wszystkim, czego potrzebuje w życiu. To nie przypadek, że w momencie grania tej nuty w pokoju pojawia się Gwen. Na klamce wiszą rękawice bokserskie, które są pamiątką po wujku Aaronie. Nawet na name tagu zobaczyć możemy jego inicjały oraz znaczek żałoby. Był on bokserem, a w jego mieszkaniu widzieliśmy zdjęcia walk. Na półce widzimy również zdjęcie braci Davis, które Morales musiał zabrać z mieszkania Aarona, gdyż w pierwszej części widzieliśmy je na półce u Prowlera. Davis miał również to zdjęcie na tapecie swojego telefonu. O tutaj na ścianie znajduje się plakat A$AP Rockiego, amerykańskiego muzyka, który współtworzył soundtrack do filmu. Za to te latające karteczki to karty Pokémonów. Miles ma ich całkiem sporo, tak dużo, że jeden jakimś cudem znalazł się w torebce Rio. Widzimy go przez sekundę, o tutaj. Możliwe, że pochodzą jeszcze z czasów, kiedy Morales był bardzo młody i po prostu rzucał to na prawo i lewo. Gwen przegląda zeszyt Milesa i widzi wiele przedstawiających ją rysunków. Zwróćcie jednak uwagę tutaj. Zauważcie, że jest to bilet autobusowy ze Schenectady do centrum Brooklynu. W Schenectady znajdowało się laboratorium Alchemaxu, a więc bilet pochodzi z tej podróży. Genialne. Zobaczcie, jak ten dziadek z tyłu cieszy się, że zobaczył pajęczaków bujających się po mieście. Miles ma problem z bujaniem i robi to. Jest to odwołanie do dwóch scen z jedynki. Raz leciał w dół, potem w górę, a teraz leci w bok. Gwen na przystępce zostawia karteczkę i zauważcie, że tak samo jak Miles określa się Spider-Manem z sąsiedztwa. W tym momencie ma miejsce dialog, którego za bardzo nie rozumiem. Miles pyta się przyjaciółki, czy dalej nie rozmawia z ojcem.
Uh, you and your dad, you still haven't talked?
Skąd może to wiedzieć, skoro Gwen przestała rozmawiać z tatą już po wydarzeniach z Kingpinem? Od tamtej pory ani się nie widzieli, ani ze sobą nie rozmawiali. Może wy macie na to pytanie jakąś odpowiedź, a może po prostu jest to plot hole. Zwróćcie uwagę na fryzurę dziewczyny. Ma ona wygolony bok po tym, co zrobił jej Morales w Into the Spider-Verse. Patrzcie, jak kreatywnie animatorzy wykorzystują to, że pajęczaki używają sieci. Chodzi mi dokładnie o to, czyli że Gwen wiąże sobie włosy z użyciem pajęczyny.
Para wraca na imprezę i zakrada się do nich Rio. Chciałbym tutaj zauważyć, że pajęczy zmysł jej nie wyczuł. Dochodzi do rozmowy matki z synem o przyszłości. Zatrzymajmy w tym miejscu i zbliżmy. W tle znajdują się niedokończone rysunki bloków. Są one niedokończone, ponieważ Miles nie zapuszcza się w tamte tereny i jest to swego rodzaju nieodkryty obszar. Spidey śledzi Gwen, a po drodze mija billboard z napisem Soda, generyczna marka. Zabawne. W labie Spota dostrzec możemy masę detali. Na tym dokumencie napisane jest jego imię i nazwisko. Nazywa się on Jonathan Ohnn, tak samo jak w komiksach. Ma on w biurze kolekcję pająków, w tym tego z Ziemi czterdzieści dwa. Jeśli popatrzymy sobie bardziej na lewo, zauważymy pająka z Ziemi czternaście pięćset dwanaście. To właśnie z niej pochodzi Penny Parker. Intrygujące jest też to, że przecież Penny Parker nie została ugryziona i nie ma żadnych mocy. Jej pająk porusza się w wielkim mechu. Możliwe, że Spot się po prostu pomylił. Niżej widzimy Ziemia jeden dziewięć dziewięć dwa pięć. Jest to rzeczywistość Spidermana rzekomo napisana przez bota. Za to tutaj znajduje się pająk dziewięć zero dwa jeden cztery. Z tego uniwersum pochodzi Spider-Noir. Kiedy Spot dotyka dziurę międzywymiarową, w tle po raz pierwszy zaczyna grać jego mroczny motyw przewodni. Ten sam, tylko już w pełnym wydaniu słyszymy, kiedy staje się Dark Spotem.
O ja. Że ja to że ja byłem na tym filmie w kinie.
Teraz pora na według mnie najlepszy szczegół w tej połowie filmu. Spot ma na swoim bloku billboard z napisem All of it always all over the place, co można przetłumaczyć na wszystko zawsze w każdym miejscu, a po środku znajduje się wielki bajgiel. Tekst odwołuje się do oscarowego filmu Wszystko wszędzie naraz. Jego głównym motywem przewodnim było właśnie multiversum, a w centrum wszystkiego był bajgiel, symbolizujący czarną dziurę, czy koniec wszystkiego. Przez owy film wypiek ten stał się symbolem konceptu multiversum, a Across the Spider-Verse to dodatkowo podbija. Bajgle pojawiają się w wielu momentach filmu. Widzimy go podczas kolacji w domu Gwen, kolejny znajduje się na półce w sklepie, który próbuje okraść Spot. W trakcie walki Bajgiel pojawia się w portalu, a co najważniejsze, od Bajgla się zaczęło. To nim w dwa tysiące osiemnastym roku Miłosz Moralny trafił doktora Jonathana Ohna, który w wyniku wyśmiewań i wypadku stał się Spotem. Bajgiel symbolizuje koniec wszystkiego, a to właśnie zamierza zrobić Spot w Beyond the Spider-Verse.
See you back home, Spider-Man.
Przypominam o Enlisted i linkach w opisie do pobrania gierki. Rejestrując się z mojego linku otrzymacie pakiet analizy Across the Spider-Verse.